Dlaczego warto pokochać siebie? Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kolejnym live'ie z cyklu Elitarna Kobieta. I dzisiaj chcę właśnie z Wami porozmawiać o miłości, o miłości do siebie. I zobaczcie, co ja powiedziałam, o miłości do siebie. Nazywam się Beata Nowotnik, jestem przedsiębiorcą i poprzez pracę z osobami, poprzez pracę z, z kobietami yy, zauważyłam, że bardzo ważny jest ten taki aspekt mentalny i stąd zainicjowałam ten program Elitarna Kobieta. Widzę, że już się zbieracie, witam serdecznie pierwszą osobę. Napisz mi proszę, przywitaj się ze mną, napisz mi, skąd jesteś, będzie mi bardzo miło. No właśnie, jak to jest z tą miłością do siebie? Jak to jest z miłością do siebie i mm, ja podzielę się z Tobą swoją historią. To, o czym mówię, to jest moje doświadczenie, to jest to, co ja po prostu przeżyłam, to, co zauważyłam, tak jak wspomniałam, przy, po, podczas współpracy z innymi osobami. No tak, pokochaj siebie, przecież to jest szok. Na początku to jest szok. Dla mnie to był ogromny szok. Jak ja mam to tutaj pokochać siebie, przecież to jest, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, że to jest egoizm, że to jest samolubstwo, że to jest w ogóle takie passé. Jak można pokochać siebie? No w ogóle to jest, ym, takie miałam przekonanie. Takie miałam przekonanie, że pokochać siebie to jest w ogóle, mm, mm, to nic z tego dobrego nie wychodzi. O, widzę, że się zbieracie. Przywitajcie się ze mną, bardzo proszę, żebym widziała, kto jest, kto, kto tu do mnie zaglądnął. I tak jak wspomniałam, w moim odczuciu na początku, no to jest takie egoistyczne, kocham siebie, to jest takie, sam, takie samolubstwo i to, to jest takie passé i jak w ogóle można kochać siebie i myśleć o tym i w ogóle jeszcze o tym mówić. A ja teraz siedzę tu przed tobą i mówię do ciebie, że ja kocham siebie. I będę cię zachęcać do tego, żebyś ty też pokochał siebie. No bo miałam takie przekonanie w głowie, co inni na to powiedzą. Do czasu, kiedy nie był taki moment, kiedy nie przyszedł taki moment zrozumienia. Nie przyszedł taki moment zrozumienia, że ta miłość do siebie jest jednak bardzo ważna. Miałam taką wiedzę i taką informację, że bardzo ważne jest to, żeby kochać innych ludzi, żeby kochać dzieci. I tu chwilę na dzieciach się zatrzymam, a gdzieś tam dopiero na samym końcu ja. A przecież trzeba to zamienić. I o tej zamianie powiem Ci za chwilę, ale chciałabym się zatrzymać i tutaj chwilę z sobą porozmawiać o dzieciach. Kiedy studiowałam, studiowałam na akademii, teraz jest to akademia, przedtem był, była wyższa szkoła u jezuitów, Ignacjanów, i tam miałam bardzo dużo zajęć z zakonnikami, z jezuitami. I to, co oni nam przekazali takiego bardzo istotnego, to ta, ta mała istota, czyli dziecko, które wchodzi w środowisko społeczne i ma różne wyzwania, przychodzi też z różnymi obciążeniami albo z zachowaniami z domu. Jak bardzo ważne jest to, żeby na, ta, na tą osobę uważać, na to dziecko uważać, na jego takie wewnętrzne psychę uważać. To jest tak, jakbyś sobie wyobraziła, czy wyobraził mnóstwo kryształków, mnóstwo takich diamencików, który, wśród których trzeba się tak poruszać, żeby tego nie uszkodzić, żeby tego nie naruszyć. O czym ja mówię konkretnie? Jeżeli dzieci przychodziły do przedszkola, wezmę taki dzieci, aspekt tych małych dzieci, a to jest bardzo ważne, bo do siódmego roku życia rozwój dzieci w takim, takim aspekcie mentalnym, psychologicznym jest bardzo ważny, to jeżeli nawet coś broi, to bardzo ważne, nie wiem, czy słychać było nieraz, że co ty robisz, jak ty się zachowujesz, nie podoba mi się, jesteś taki czy taki. Nie wolno tak do dzieci mówić. I to, co się na, z nami teraz w dorosłym życiu dzieje, to jest pokłosie tego, co było, co nam w, w takich emocjach przekazywali rodzice, do, nauczyciele, osoby dorosłe. Nie wolno w ten sposób do dziecka mówić. Trzeba powiedzieć do niego, słuchaj, jesteś dla mnie bardzo ważny, ja ciebie kocham, ja ciebie szanuję, ale to, co najważniejsze, nie podoba mi się twoje zachowanie. To ty jesteś okej, ty jesteś cudowną istotą, ale twoje zachowanie po prostu mnie smuci, albo nie zgadzam się na takie twoje zachowanie. I dziecko dostaje wtedy taki komunikat, że jest kochane, ale ma wyznaczone pewne ramy. O, jest, jest Agnieszka ze mną. Agnieszko, cieszę się, że jesteś ze mną. Witaj, Beatko, pozytywna, inspirująca kobieto. Dziękuję. Jeszcze taki ciepły, ciepły komentarz zaraz z rana, taki bardzo, bardzo dziękuję. Czyli wracając do tych dzieci, my dzieciom możemy i dzieci lubią mieć wyznaczone granice, ale mo- trzeba powiedzieć w tym momencie tak, ja Ciebie kocham, jesteś dla mnie ważny, ważna, natomiast nie podoba mi się Twoje zachowanie. Ja często mówiłam, ja nie wiem, droga mamo, drogi tato, co się podziało, ale dzisiaj jakiś chochlik wskoczył na ramię Jasia i coś, coś mu tam mówi, żeby, żeby tak rozrabiał, natomiast Jasiu jest super, fantastyczny. Zawsze to podkreślałam, że dziecko jest okej, Dlaczego? Bo ono pójdzie w dorosły świat i ono będzie wiedziało, że trzeba się do pewnych norm społecznych dostosować, natomiast ze mną jest wszystko okej. I tutaj na to was, Wam zwracam uwagę, bo później wchodzimy w dorosłe życie i nam się wydaje, mamy zaburzone poczucie własnej wartości, a spotykam się z tym notorycznie, że mamy zaburzone poczucie własnej wartości. Ja też tak miałam. Wydawało mi się, że nie, ja nie jestem wartościowa, że co, nie, w ogóle nie doceniałam siebie, nie doceniałam swojego potencjału, a pytam się dlaczego. Dlatego, że gdzieś tam różne komunikaty usłyszałam i bardzo głęboko wzięłam to do siebie. I teraz trzeba zamienić to, o czym wspomniałam. Pamiętacie, jak na początku mówiłam, że jak to ja miałam pokochać siebie i dla mnie to było w ogóle, to był dla mnie bardzo duży szok i wiem, że dla wielu ludzi jest to szok wejść do łazienki i stanąć przed lustrem i powiedzieć kocham cię, że leją się wtedy łzy, że to jest coś takiego, co trzeba tak jakby siebie przekroczyć, ale to jest wszystko okej, to jest wszystko super, właśnie tak mamy się zachowywać. Mamy sobie powiedzieć, czyli kocham siebie, ze mną jest wszystko w porządku, jestem naj, najcudowniejszą istotą na tej ziemi. I trzeba to zamienić, tak? Czyli najpierw ja jestem ważna, potem inni ludzie, potem cały świat. Czyli kocham siebie, kocham ludzi, kocham cały świat, ale ja jestem na pierwszym miejscu. Kiedy to zrozumienie, kiedy to przyjdzie, że ja jestem najważniejsza na, na całym świecie, to ta głęboki, to głębokie przekonanie, ta miłość, która zagości w Twoim sercu i też roz, zagości i tak będzie Cię we wszystkim utwierdzać, pomoże Ci głęboko stanąć na nogi, zbuduje Twoją pewność siebie i nawet w sytuacji, gdzie dostaniesz jakąś lekcję do rozwiązania, nagle się okaże, że to, co w sobie zbudowałeś, ta miłość do siebie pomoże Ci przejść nawet przez trudne momenty. Co jest jeszcze bardzo ważne, że wszystko, co się zmienia w Twoim życiu, a chcesz, żeby się zmieniało, zaczyna się właśnie od Ciebie. Zaczyna się od Ciebie, zaczyna się od tej miłości do siebie. Powiedzcie mi, bo widzę dziewczyny, że się zbieracie, co myślicie na ten temat. Wejdźcie ze mną w dyskusję. Czy dla Was to jest wyzwanie, żeby powiedzieć sobie kocham siebie, żeby się przytulić, żeby, żeby, żeby po, po prostu dać sobie taką, yy, taką kołderkę, która Cię wewnętrznie otuli i powie, ze mną jest wszystko okej. I nawet jeżeli ludzie mi mówią nie, to mówią w tym momencie nie dla, dla, dla tego projektu, który chcę im przedstawić, czy mówią nie dla siebie, ale ze mną jest wszystko okej. Będę tu wtrącać od czasu do czasu takie y, przeplatać to w takim aspekcie biznesowym, ponieważ bardzo dużo moich doświadczeń właśnie wiąże się z tym, że ja też na początku myślałam, że jeżeli szłam do kogoś z propozycją i dawałam propozycję, jak ktoś mi mówił nie, to ja bardzo personalnie to odbierałam do siebie. A później zrozumiałam, że to nie jest personalnie do mnie, bo ktoś albo na to nie jest gotowy, albo po prostu go to nie interesuje. To jest nie dla tej propozycji, ale ze mną jest wszystko okej. I do tego będę Was namawiać, że jeżeli cokolwiek robicie, to zacznijcie od tego, żeby wejść do łazienki yy, i powiedzieć sobie kocham Cię, przybić sobie piątkę i uwierzcie mi, że yy, ludzie, którzy są na bardzo wysokim poziomie rozwoju osobistego, są zamożnymi ludźmi, zaczynają od tego, żeby powiedzieć sobie dzień dobry, kocham Cię, jesteś naj, najlepszą wersją siebie, żeby stanąć przed lustrem i powiedzieć, z Tobą jest wszystko okej, że to będzie najcudowniejszy dzień. Taką ta głęboka miłość do siebie potrafi się tak rozgościć, że wylać się na następną osobę i nagle się okaże, że że to da Ci radość życia, mimo że może ktoś mi powie, no ale co ty, co ty mówisz, jaka miłość do życia, tyle problemów, to... A ja Ci powiem, że problemy wszystkie, które gdzieś tam się kręcą wokół nas, sami sobie często, sami sobie często kreujemy. Ja znowu wrócę do tej książki, którą wielokrotnie pokazywałam na, na live'ie i tutaj nie wiem, czy już mówiłam, ale to też powtórzę, opowiem Wam taką historię, którą opisuje JoeDispenza, mężczyzny, który zaczął chorować na raka skóry, na raka, na czerniaka. I wyobraźcie sobie, że ten czerniak, on poddał się leczeniu, oczywiście farmakologicznemu, pod opieką lekarza i ten czerniak roz, roz, rozprzestrzeniał się po całym organizmie, atakował cały organizm. Ale jak ten człowiek się zachowywał? Wiecznie niezadowolony, krytykujący, oceniający, wszystko źle, cokolwiek mu się w życiu przydarzało, to wszystko źle. Był bardzo negatywny, nie wierzył w siebie, taki kre-, taka, ta energia była na bardzo niskim poziomie i efekt finalny tego, no nagle się okazało, że zaczął chorować. I przyszedł taki przełom jego w, ży- w jego życiu, kiedy mm, przeczytał jakąś książkę, trafiła do niego jakaś informacja i nagle się okazało, że on zrozumiał, że wszystko to, co się z nim dzieje, a ta choroba nowotworowa jest efektem tego, jak on myśli.
Ja jak przeczytałam ten, ten fragment tej książki, gdzie Joe opisuje ten przypadek, to byłam w prawdziwym szoku. Kiedy on zmienił, kiedy on zmienił swoje nastawienie, zaczął się jeszcze bardziej kochać siebie, zrozumiał, może jeszcze bardziej, zaczął w ogóle kochać siebie, zaczął patrzeć z uśmiechem na swoje życie, zaczął patrzeć pozytywnie na, na, na otoczenie. Wyobraźcie sobie, że choroba nowotworowa się cofnęła i są na to tutaj, że tak powiem, podparte, podparte jest to badaniami klinicznymi. Autentycznie okazało się, że nie ma tej choroby nowotworowej, która siała się totalnie. Jeżeli wycięli jakiś, bo tam był guz, którego usunęli, nagle się okazało, że guz w innym miejscu się pojawiał. I w momencie, kiedy on zmienił swoje nastawienie do świata, zmienił to do siebie to nastawienie, pokochał siebie, wszystko zniknęło. I dlatego jeżeli ja y, mogę powiedzieć, że ja to też w jakiś sposób przeżywam. Kiedy zmieniłam sposób oceniania siebie, wiele rzeczy zmienia się także w moim życiu. Nie mówię, że nie przychodzą lekcje do rozwiązania, bo one przychodzą. Ale z drugiej strony, czy rozmowa z inną osobą, czy też posłuchanie jakiejś, jakiegoś mentora, czy poczytanie interesującej książki pomaga mi podnieść tę energię i po prostu cieszyć się życiem. I jeszcze muszę na koniec Wam powiedzieć, że zastanawiałam się, czy ja dzisiaj tego live'a powinnam zrobić, bo jest okres taki przedświąteczny, mam, jesteśmy zabiegani. I szukałam tematu i pomyślałam, że właśnie przychodzi ten okres świąteczny, że biegamy, że stół będzie pięknie nakryty, że będzie choinka. Przepraszam, tak się rozpędziłam, że aż mi zaschło w ustach, że będzie choinka, że będzie rodzina, ale kiedy nie będzie dobrego nastroju, kiedy my nie poczujemy się w tym wszystkim szczęśliwi, to te święta naprawdę nie mają sensu. Święta na pokaz, kiedy my mamy smutek wewnętrzny, naprawdę nie mają sensu. Sens mają wtedy, kiedy nawet jest skromnie nakryty stół, jest opłatek, jest jedno danie, ale jest ta miłość, ta miłość, która króluje, ta miłość do siebie, ta miłość i nawet, słuchajcie, jeszcze Wam tylko powiem tyle, że ja tak bardzo się staram, jak gotuję, żeby to jedzenie było pyszne i miałam taki moment, że też oczekiwałam takiego potwierdzenia, takiego oczekiwałam, że komuś smakuje, a ktoś nie powiedział, to od razu sobie przybierałam do głowy, a to pewnie źle ugotowałam, a to pewnie im nie smakuje, a to to, a to tamto. Po co? Ja zrobiłam to tak najlepiej, jakby to, zrobiłam to tak, jak umiałam najlepiej i szukałam taki, takiej akceptacji od innych. Po co? Poszukaj akceptacji sama od siebie. Jeżeli ty sama się akceptujesz, to jest wszystko okej.
I to jest najważniejsze. W związku z tym zarażam Was tą miłością. Jeszcze popatrzę, co tu y, piszecie do mnie. Y, witaj Agnieszko, super, że jesteś ze mną. Witaj Moniczko, y, cześć Iwonko. Piękny pomysł na poranny rytuał. Dokładnie tak. Dzień dobry Madziu. I tutaj jeszcze Moniczka coś pisze. Tym bardziej takie spotkanie jest na czasie. Ach, dziękuję, dziękuję, dziękuję dziewczyny. I zobaczcie teraz, jak zaczęłam tego live'a, to było na początku, była jedna osoba, potem było zero, nikt się nie wyświetlał, teraz przyszliście tu do mnie, ale ja wiedziałam jedno, że jest teraz okres taki świąteczny, że wiele osób oglądnie to w nagraniu i mnie to nie przeszkadzało zostać tutaj z Wami i kontynuować tego live'a. I, ale mogłabym, przedtem to sobie pomyślałam, Boże, po co ja to robię, nie ma nikogo na tym live'ie, a, a ja się tyle napracowałam. Nie, teraz wiem, że ten live będzie zapisany, że go oglądniecie w nagraniu, że choćby nawet jedna osoba czy dwie poczuła się y, szczęśliwa, szczęśliwsza z tego tytułu, że ja tu do niej powiem i ona mnie posłucha, wszystko jest w porządku. A skąd to się bierze? Z tego, że ja po prostu bardzo kocham siebie i do tego Cię zapraszam. Nie jest to proste, ale da się zrobić. Na koniec, dziewczyny, na koniec, dziewczyny, chłopaki, na koniec. Serdeczne życzenia świąteczne, miłości, ale takiego, żeby to nie był taki slogan, tylko takiej miłości do siebie, takiej obfitości, takiej, takiej wdzięczności za to, że jesteście, za to, że jesteście takimi, jaki, jakimi jesteście i to też jest okej. Nie zwracajcie uwagi na to, że ktoś ma to, czy tamto, czy siamto. Nie, ty jesteś taka, sama wyjątkowa w sobie. W związku z tym jeszcze raz, dużo zdrówka, miłości, obfitości, spełnienia, no i do zobaczenia już po świętach z, z nowym, z takim, z nową energią i będziemy po prostu dalej sobie rozmawiać. A muszę Wam powiedzieć, że następny live będę miała gościa i będziemy mówić o afirmacjach, będziemy mówić o tym, co warto, idzie nowy rok, jak możemy kreować swoje życie, jak możemy wieść piękne życie. Tutaj nam, tu Monika jeszcze coś do mnie pisze, dałaś nam radość na cały dzień. <laughs> Dziękuję Monika, bardzo się cieszę. Dziewczyny, dziękuję, że jesteście tutaj ze mną. Dziękuję za wszystko, pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję chłopaki. Miałam takiego mentora i mam takiego mentora biznesowego, który mówi dziewczyny i chłopaki. I tak mi się to spodobało. I do zobaczenia w przyszłym tygodniu na spotkaniu będę miała gościa i już Was zapraszam. Wszystkiego dobrego, cudowności.